Taka komisja już się odbyła. Ja nie mam tutaj tych liczb bezpośrednio przy sobie, w związku z powyższym będę mówił na okrągło z tego, co pamiętam. Niespełna setka dzieci w ramach 3 i 4-latków jest nieprzyjęta do przedszkoli. Biorąc pod uwagę wyż demograficzny, bo takowy w przedszkolach jest, to jest właściwie ostatni, najgorszy rok, jeżeli chodzi o liczby w przedszkolach. Te liczby, może tak, najpierw o przedszkolach. W tej chwili trwa procedura tak zwana odwoławcza. Jeżeli mówimy o procedurze odwoławczej, to wszystko na to wskazuje, że będą tworzone tak zwane listy rezerwowe z tych odwołań, które zostaną uznane, ponieważ w większości przypadków dzieci nieprzyjęte do przedszkoli to dzieci, w których to rodzinach jeden z rodziców nie pracuje. Jeżeli się status zmieni, wtedy uzyska ta rodzina prawo do ponownego składania swojej karty, czyli wniosku o przyjęcie do przedszkola. No ale taką zasadę przyjęliśmy, ponieważ zdawaliśmy sobie sprawę, że taka sytuacja będzie miała miejsce. W pierwszej kolejności też były przyjmowane dzieci w rodzinach niepełnych, gdzie jedna osoba opiekuje się dzieckiem, no tak, żeby też dać szansę i umożliwić funkcjonowanie w tym przedszkolu. Próbuję powiedzieć, że z tej setki dzieci, stety, niestety, ale nie będzie sytuacji takiej, że utworzymy w tym momencie następne oddziały, które na przykład tworzyliśmy w roku ubiegłym, bo takiej możliwości na dzisiaj nie mamy i cokolwiek byśmy nie zrobili, zrobilibyśmy tylko na rok czasu. Jak Państwo wiecie, w roku przyszłym sześciolatki już będą w całości miały obowiązek szkolny. W związku z powyższym zluzuje nam się w sposób jednoznaczny przedszkole. Nawet zakładamy, żeby zminimalizować ból dotyczący możliwości zmianowości, bo takie przewidywania też są brane pod uwagę, żeby z jednym z przedszkoli oddział nauczania tak zwanego początkowego nawet umieścić. Ja dzisiaj nie chcę przesądzać ani w którym, na jakich zasadach i tak dalej, tylko mówię o pewnych przewidywaniach. Jeżeli chodzi o szczegółowe dane, przymierzamy się, żeby na Komisji Oświaty, na najbliższej, tę informację, o której w tym momencie mówię, bo tam jest podział na roczniki, na poszczególne przedszkola. Mamy pewne możliwości, pojedyncze przypadki poza terenem miasta. Jeżeli w ramach tych odwołań ktoś wyrazi taką wolę i będzie chciał dowozić, nie że my dowozimy, tylko będzie chciał dowozić, bo nieraz jest po drodze, przyznam szczerze, i ktoś taką wolę wyrazi, to wówczas takie rozwiązania mogą być brane pod uwagę. Także wszelkie te informacje na komisji przekażemy i to nie tylko będą informacje o tej rekrutacji, ale także o pewnych przymiarkach i tych rozwiązaniach, o których tutaj wspomniałem.
Następny punkt to strefa parkowania. Trudno byłoby wróżyć, przepraszam, z fusów, bo nie wiem, jak społeczeństwo nowotomyskie albo i przyjezdni zachowają się do końca, czy będą parkować w strefie, czy nie będą, czy może jeden miesiąc będą unikać strefy, żeby określonych kwot finansowych nie ponosić wydatków, ale szacunek na podstawie tego, co dzieje się dookoła i tam, gdzie strefy funkcjonują, żeby tutaj nie obiecywać nie wiadomo jakich przychodów, domniemanie jest takie, że na pewno pokryje to wydatki. Czyli z góry zakładamy, że broń Boże, żeby dokładać do strefy, bo to byłoby chyba nie do końca ekonomiczne. Oczywiście ja osobiście liczę na pewną różnicę na plus, ale jak Państwo wiecie, robimy to po to przede wszystkim, żeby ta możliwość zaparkowania w centrum była, a nie tak do końca dla przychodu. Zresztą takie rozmowy też prowadziłem z zarządem Stowarzyszenia Kupców Nowotomyskich, kiedy w ogóle debata była na temat, czy tą strefę płatnego postoju w centrum miasta, no w tym określonym zakresie wprowadzać, czy też nie wprowadzać. No właśnie wspólnie doszliśmy do wniosku, że właśnie dzisiaj zatrzymać się na Placu Niepodległości i na Placu Chopina to prawie żadna możliwość. I to w zwykłe dni robocze. W soboty oczywiście do godziny gdzieś tam 12, 13 jest to samo, po tej godzinie się wszystko luzuje. Ja tylko przypomnę, że strefa ma być w dni robocze. Nie ma w soboty, nie ma w niedzielę, nie ma w żadne święto. Od razu też, jak już mówimy o strefie, jak Państwo widzieliście, znaki są przygotowane, one będą odkrywane. Do pierwszego oficjalnie wchodzi strefa, no ale pierwszy jest świętem, w związku z powyższym jest niepłatna. Drugiego już jest płatna i zdajemy sobie sprawę, że część nie będzie chciała przyjmować do wiadomości, że trzeba uiścić opłatę. Będziemy wręczać za wycieraczkę, przypinać takie karteczki przypominające tej osobie, właścicielowi tego pojazdu, że jest w płatnej strefie i powinien należność uregulować. Ale od razu też powiem, tego 2 maja nie będziemy wystawiać tych tak zwanych karnych opłat z tytułu tego nieopłacenia, no bo chcemy dać, że tak powiem, czas na to, żeby się wszyscy oswoili. Trzeciego, jak Państwo wiecie, oczywiście całe oznakowanie jest, ale jest święto, w związku z powyższym płatnej strefy w tym momencie nie ma. No a czwartego <laughs> ruszamy, przepraszam już, tak jak trzeba, z normalnym, przepraszam, ale egzekwowaniem tego, co powinno być egzekwowane. No, miejmy nadzieję, że mieszkańcy, zresztą już się chyba oswoili, bo widzieli, oglądają znaki, oglądają to, co jest dzisiaj jeszcze za folią, oglądają także parkometry, bo one wczoraj były ustawiane, także myślę, że już pewien taki swego rodzaju nawyk myśleniowy, że to trzeba będzie zapłacić, myślę, że już jest wprowadzony.
Teraz jeżeli chodzi o kosztorys, przetarg, ulica Poznańska Sienkiewicza. Przygotowanie kosztorysu inwestorskiego jest na bazie ogólnych cen, które funkcjonują według cennika i one są ustalone. Czyli jeżeli sobie weźmiemy obmiar i w danym momencie określimy, że metr kwadratowy, nie wiem, nakładki asfaltowej na podbudowie takiej a takiej, taka cena musi być wpisana do kosztorysu inwestorskiego. I tak jak zdarzało się, że musiałem tutaj odpowiadać, co żeście tam zrobili z tym kosztorysem, bo był na kwotę 100 tysięcy, a z przetargu wychodziło, bo najtańsza oferta 140. Tak dzisiaj miło odpowiadać, czemu to w kosztorysie jest 3,5, a o niespełna gdzieś tam milion złotych jest z przetargu niżej. Ale pragnąłbym zwrócić uwagę, że na przykład w drugiej kolejności oferta miała kwotę 3 179 000. Teraz pytanie jest takie, a gdyby nie było tej pierwszej oferty, a tylko druga i następne, no to wówczas nie doszłoby do podpisania umowy na kwotę, o której tutaj mówimy, no tylko byłaby brana pod uwagę ta druga kwota. Czyli to nie jest tak, że z góry można przesądzić, jaka to w rzeczywistości cena będzie. To też określa rynek. Jeżeli jest głód pracy, wówczas ceny są deklarowane niższe. Jeżeli w danym momencie głodu określonego na daną branżę pracy nie ma, to przepraszam, z góry można sobie określić, że wszystkie oferty, które są składane, są ofertami wyższymi. Ale przewidywać, jak to w rzeczywistości będzie, kiedy procedura się rozpoczyna i w danym momencie otwiera się oferty, naprawdę jest to bardzo ryzykowne posunięcie, żeby z góry przesądzić i idealnie wstrzelić się w kwotę. Jak Państwo też wiecie, kwota, którą stawialiśmy, jest z pożyczek i kredytów. Czyli tak na dobrą sprawę nasz tak zwany dług nie będzie wynosił tyle, który był zakładany, tylko będzie o kwotę, o której tutaj mówimy, mniejszy. My jeszcze nie proponujemy żadnych zmian, ponieważ, jak Państwo widzicie, prace trwają, odkrywki trwają. No, mogę też powiedzieć, że nawet chodniki są odkrywane stare sprzed pewno z lat 70., bo wszyscy o nich zapomnieli, one były przykryte grubą warstwą ziemi, także pewne niespodzianki tam jeszcze są. No odpukuję, byleby nie było podobnie jak rzecz się miała przy realizacji ulicy Tysiąclecia. Dlatego nie powodujemy w tym momencie zmian. Chcemy zaczekać, aż się wszystko porozwiązuje do końca i wtedy dopiero będziemy w drugim półroczu proponowali zmianę dotyczącą wyprowadzenia czy zmniejszenia kwoty przeznaczonej na realizację tego zadania.
Teraz kwota z nagrody zamień foliówkę na wikinówkę. Kwota, którą uzyskaliśmy, jest kwotą, która jest wskazana na tak zwane działania proekologiczne, która będzie podlegać ścisłemu rozliczeniu. Jeżeli mamy dzień zrównoważonego transportu, to lepiej, że tą kwotę tam wprowadzimy, bo ona i tak będzie spożytkowana i łatwo ją będzie rozliczyć, aniżeli biorąc pod uwagę działania proekologiczne, na przykład ją wstawić gdzieś tam na realizację kanalizacji X, bo momentalnie mamy inne rozliczenia, inny pakiet dokumentów. Dlatego też podjęliśmy decyzję, że tę kwotę przeznaczamy właśnie na to zadanie, bo łatwo będzie ją rozliczyć. A jeżeli jakakolwiek kwota z tego tytułu nie będzie wykorzystana, to oczywiście wróci do budżetu. Obojętnie co by się nie wydarzyło, najważniejszym jest, żeby to dobrze rozliczyć, bo taki spoczywa na nas obowiązek i dlatego taka decyzja. Zdaję sobie sprawę, jak już mówiłem wcześniej, potrzeb naprawdę jest dużo, a tych środków niewiele, no ale próbujemy to tak robić, żeby też potem, przepraszam, ale łatwo rozliczyć samą dotację. Jeżeli chodzi, ja tak wstęp może przed panią Frąckowiak, jeżeli chodzi o upomnienia. Jak Państwo przypominacie sobie nawet w sprawie tak zwanej egzekucji należności, które powinny być wnoszone do gminy, czyli podatki, opłaty lokalne w wyniku analizy prowadzonej przez audytora zewnętrznego, wyszło, że mamy jeden z niższych wskaźników uzyskiwania złotówki nie tylko, no właściwie w Polsce, bo tak to zostało w sposób jednoznaczny określone i takie są dowody rzeczowe. Oczywiście upomnienia, no bo była druga rata, momentalnie są wysyłane tylko w ślad za upomnieniami. Trzeba jeszcze zadać sobie pytanie, o jakich kwotach mówimy, bo to bardziej by miało znaczenie. Nie zawsze ilość przekłada się na ilość oczywiście podatników, na kwotę, która w tym momencie jest należna gminie. W tym momencie na pewno tutaj rozszerzy tę wypowiedź pani Frąckowiak. Zaś ja mogę powiedzieć, że aż tak źle nie jest. Zdajemy sobie sprawę, że tak zwane nieściągalne pieniądze, albo inaczej zaległe pieniądze, oczywiście wzrastają, tylko są tak zwane długi, których spisać nie można, a które wiemy, że i tak, przepraszam, tych należności nie osiągniemy. I tak, no ale muszą określone działania być przeprowadzone i dopiero wówczas taki czy inny dług można spisać. Jak Państwo też wiecie, od kwoty długu narastają odsetki.
I to momentalnie też wpływa na kwotę. Gdyby przyjąć nawet w danym roku jako konstans, nie wiem, kwotę 100 tysięcy złotych, to zauważcie Państwo, że po roku czasu ta kwota już jest wyższa, bo momentalnie zostają naliczone odsetki i dlatego też tu następuje ten wzrost. W ostatnim czasie były też dwa przypadki należności, kiedy Państwo decydowaliście o tym, spisujemy, bo były uchwały podejmowane, bo nie ma możliwości ściągnięcia tych pieniędzy i wtedy było zauważalne, że tak zwany ten dług zmniejszył się. Trochę się zmniejszył, no bo można było spisać. Takich tematów jeszcze kilka jest, gdzie sprawy się toczą, ale gdzie potrwa, zanim będzie możliwość albo spisania tego długu, albo próby wyegzekwowania. Wiemy też o takich przypadkach, że jeżeli komornik ściąga po złotych 200 albo 250, a należność wynosi 70 tysięcy, że ściągalność tego długu będzie bardzo długotrwała. No ale pytanie, bo też na Komisji Finansowej nad jednym takim przypadkiem żeśmy się zastanawiali, a dlaczego mamy rezygnować nawet z tych, przepraszam, groszy? W momencie, gdybyśmy zrezygnowali nawet z tej kwoty, to się okazuje, że żeby zrezygnować, musielibyśmy koszty na starcie zapłacić. Przecież to też koszty komornicze, które dzisiaj w jednym przypadku na przykład wynoszą ponad 7 tysięcy złotych. Nie powinniśmy takich działań. Oczywiście pomoc tak, jeżeli już można by rozłożyć na raty, no ale musi być najpierw uregulowana kwota komornicza, żebyśmy my z budżetu gminy nie wydawali określonych środków finansowych. I z moich tematów chyba tyle. To jeżeli można, ja bym oddał głos pani Frąckowiak, żeby uzupełniła te upomnienia, a potem pan Kojan, panie przewodniczący. Można?
Może chwileczkę tutaj pani radna Krystyna Wiechołszewska chciała odnośnie przedszkoli jeszcze słowo powiedzieć.